Witam serdecznie. Jest to publiczna informacja, numer kolejny zresztą, do doskonale zorganizowanego, przebiegłego, cynicznego, wyrachowanego superbandyty międzynarodowego Magdalena Druzgała Szczepanik Kaliszewska. Bardzo dziękuję za zrozumienie tego i uszanowanie. Jeszcze raz dziękuję. Dzisiaj jest 14 listopad, wtorek, 23 rok. Ok. Już nowa władza podobno jest. Nowa władza. Wczoraj były pierwsze <clears throat> przemówienia nowej władzy i tak dalej. Pożyjemy, zobaczymy, jak to z tą nową władzą. Jak będzie z rozliczaniem tych wszystkich świń pisowskich, które jeszcze się trzymają przy korycie dość mocno i nie dają się odgonić od koryta, bo już tam są ileś tam lat, 8 czy jakoś tak. Dobrze, więc pan Wojciech Cejrowski, którego niniejszym pozdrawiamy, już dość dawno zauważył takie stwierdzenie, że wszyscy won. Taka opcja byłaby najlepsza do wykonania, żeby chociaż trochę ten kraj oczyścić. Bardzo przepraszam, ewentualnie gdyby co, bo tutaj może jakiś sprzęt się odezwać, elektroniczny lub nie, co nie jest zaplanowane teraz, że gdy kręcę film, aby coś mi na fonie wchodziło i zakłócało, ale no takie mamy czasy pisowskie, taki mamy klimat pisowski, więc pożyjemy, zobaczymy, musimy być cierpliwi. No dobrze, pan, no, jeśli już, no. W każdym razie Andrzej Duda miał przemówienie takie wczoraj i tam z kartki czytał, z kartki, jakby nie mógł przez 8 lat się nauczyć, tylko z kartki czytać.
To kamera uchwyciła, że prezes nie wiadomo czego, ale Jarosław Kaczyński, że komara sobie tam trochę dziabnął komara, siedząc na tym wypasionym, być może miękkim fotelu, może ekstra dla prezesa. Tam w tym pierwszym rzędzie te fotele tam są super, kurcze, wygodne i te klimaty, że prezes został przez kamerę, być może TVP złapany jak komara tam w tym pierwszym rzędzie. No sobie dziabnął komara prezes Kaczyński. To tam były te przemówienia, tam się niektórzy się produkowali mniej lub bardziej zasadnie, z głową lub bez głowy, prawdę mówili albo się mijali z prawdą, mniej lub bardziej znacząco się mijali z tą prawdą, jak tam do tego mikrofonu na tym podwyższeniu i tak dalej. No więc przemówienia były. Pinokio oczywiście był, no bo Pinokio musiał być. Andrzejek też, więc nowa władza już jest. Byłoby dobrze wszystkie takie świnie przy korycie pisowskie, świnie i tak dalej, troszeczkę je ogarnąć tak od tego koryta i tak dalej, żeby nam nastało w końcu, kurczę, to prawo i niesprawiedliwość, żeby nastało po tych 8 latach, czy ileś tam prawa i jawnego bandytyzmu w biały dzień, w białych rękawiczkach i te klimaty, ok? Dobrze, więc tam będziemy się zastanawiać z moimi doradcami zagranicznymi, co teraz, kurczę, dalej w tej sytuacji zrobić, że nowa władza już dzielnie tam się będzie jakoś tak, no, konstytuować tam, zasiadać na swoje te różne miękkie siedzenia i tak dalej. To chyba Konfederacji też się jakiś tam fotel dostał.
Z marszałków Sejmu i tak dalej. Być może to było uzgodnione po cichu właśnie wcześniej, być może nie było uzgodnione z nikim, ale jednak no, nie zapomniano o Konfederacji. Dlatego też być może będzie jakaś większość, która będzie miała w lewej dziurce od nosa, powiedziałem w lewej, bo są, nie wiem, 3, 4 albo 5 dziurek od nosa, czy jakoś tak, ok? Więc no, większość w tym Sejmie będzie mogła mieć w lewej dziurce od nosa, o, jak to było? Taki mem był, mem, ale teraz mi uciekł z pamięci, a nie chce mi się szukać. O, zdecydowałem, o, że ktoś nam powiedział, zdecydowałem, o, więc tak to właśnie było ostatnio, że tam ktoś przechodzi koło pałacu jakiegoś tam i tak dalej, że on zdecydował, no bo wiadomo, to tamto, więc można wypluć z siebie jeden wyraz. Przybyłem, zobaczyłem, zwyciężyłem, jakieś takie rzymskie zawołanie takie czy inne, a po tych 3000 lat, czy jakoś tak można powiedzieć tam, no, zdecydowałem i no, dam pierwszeństwo organizacji tego rządu, ale tego drugiego nie, więc zdecydowałem, to nie to tamto. No dobrze, więc takie mamy czasy, taki mamy klimat. No dobrze, więc oczywiście, że wszyscy moi doradcy zagraniczni trzymają kciuki, aby pan Roman Giertych chociaż trochę te świnie pisowskie przy korycie, żeby chociaż pan Roman Giertych trochę im tam śruby tak bardziej skutecznie po prostu dokręcił tym świniom pisowskim, a szczególnie z tego Ministerstwa Niesprawiedliwości i Jawnego Bandytyzmu w Biały Dzień. To jest taka pełna nazwa własna tej korporacji, takie jakieś tam jakieś sędziny albo prokuratorki i ich kumple, kumpelki, pociotki, jakiś nepotyzm tam gdzieś może być w tych no, okolicach i te klimaty wokół tych sędzin.
i ich kumpelek, dobrych prokurwatorek z prokurwatorii za górami, za lasami, czy jakoś tak, okej. Dobrze, więc trzeba się przyjrzeć temu kurwidołkowi sędziowsko-prokurwatorskiemu, bo są tam kurwidołki, to nie jeden, są układy różne, układziki i tak dalej. Już od dawna się mówi, że jest układ wrocławski, więc to pan Grzegorz chyba dawno, dawno temu zauważył to i nazwał sprawy po imieniu, że tam jest układ wrocławski już od wycofania się wojsk różnych z Polski, więc te różne jakieś takie układy, układziki i kurwidołki mogły już od tego czasu tam ten Dolny Śląsk, Żary, Żagań, Legnica, tam gdzieś wokół poligonów, te kurwidołki tam mogły się zagnieżdżać, potem Wrocław i tak dalej, więc no w tym Wrocławiu kurwidołek na pewno jest, zapewniam. Taki systemowy, taki milicyjno, wcale nie obywatelsko, sędziowsko, prokurwatorsko, nie wiadomo jaki, ten kurwidołek oczywiście. Układ wrocławski to już wszyscy wiemy, patolka totalna, jeśli chodzi o sądownictwo, to zdolnośląskie, tam taka literka Z, taka tajemnicza literka Z jest na początku tego wyrazu, a ta literka Z jest taka mało kurczę popularna od jakichś 3 czy ileś tam lat, literka Z, albo różne literki z końca alfabetu są tak no mniej politycznie wyrobione, mało popularne i te klimaty, więc jest Zdolny Śląsk, a jak ten Śląsk jest zdolny, to ma dużo zdolności ten Śląsk, więc tam te kurwidołki na pewno się osiedliły w tym Wrocławiu i na pewno mają się dobrze. No, chyba że się mylę, więc ten kurwidołek sędziowsko, prokurwatorsko, milicyjno, diabli wiedzą jaki trzeba <clears throat> No właśnie. No i tak to jest. No dobrze, Magda, więc taki długi wstęp, już widzę, 12 minut minęło na cyferblacie, gdyby co. Więc to do ciebie, słuchaj, nowa władza przyszła. To jest WEZWANIE do ciebie, Magdalena Kaliszewska. Jesteś doskonale zorganizowanym bandytą polskim, międzynarodowym. Być może pochodzisz z miasta Dzierżoniów Śląskich, być może pochodzisz stamtąd. To są może twoje okolice, to jest może twój matecznik, czy jakoś tak.
Dzierżoniów Śląski i najbliższe okolice tego miasteczka na Przedgórzu Sudeckim.
O, Gregor.
Musiałem takie cięcie zrobić, bo już tutaj taka istota przyszła. Już tak, to chociaż trochę za wcześnie jest, ale nieważne. Dobrze, więc twój matecznik Magda Kaliszewska, Druzgała Szczepanik, no to jest właśnie chyba najściślejsze okolice miasta Dzierżoniów Śląski, Bielawa, Pieszyce, Piława Górna, Kamieniec Ząbkowicki, Bielawa Zachodnia, PKP, czy jakoś tak i te sprawy. <clears throat> Słuchaj, jesteś bandytą międzynarodowym, co jest bezsporne. Moi widzowie już na szczęście o tym wiedzą od ponad roku. Nawet już półtora roku, jak widzowie tego kanału wiedzą, że ty jesteś bandytą i to dużego kalibru. No. I rób sobie co chcesz z tą informacją, gdyby co. Możesz się popłakać, nie wiem, w rękach swojej mamie, swojemu tacie lub innym członkom swojej rodziny. Możesz się popłakać w rękach, jak coś ci nie pasuje i tak dalej. Niniejszym wzywam cię po raz kolejny, <clears throat> abyś się ogarnęła i to wszystko odszczekała, co się wydarzyło, ok? Powtarzam, już od długiego czasu publicznie przyglądam się temu wszystkiemu, co ty robisz i mam swoje zdanie. I miałem od początku swoje zdanie co do twoich uczynków i tak dalej. Dlatego słuchaj, weź sobie wsadź do nosa, nie wiem, za pasek do spodni albo gdziekolwiek. Wsadź sobie te wszystkie, nie wiem, akty sędziowsko-prokuratorsko-milicyjno-obywatelskie, czy jakoś tak, ok? Wsadź sobie to gdzieś. Po prostu wsadź sobie.
Ok? I odszczekaj to wszystko. Uderz się w piersi. Zrób sobie 100 milionów razy moja wina, moja wina, moja jakaś tam wina, czy jakoś tak. I słuchaj, odkręć to wszystko, bo jesteś do tego wzywana po raz kolejny, kolejny i kolejny. Odszczekaj to wszystko, przyznaj się do winy, napraw to wszystko natychmiast, ok? Bo tu chodzi o naprawienie tego, co uczyniłaś, o przyznanie się do winy i pytanie do ciebie już od dawna, o czym wiesz, czy jesteś gotowa poddać się dobrowolnie surowej karze, która jest przewidziana dla ciebie za to, co uczyniłaś, ok? <clears throat> Powtórzę to kilka razy, <clears throat> żeby to wybrzmiało i żebyś była tego świadoma. To wszystko trzeba naprawić, co uczyniłaś, ok? Wypłacić duże zaliczki na początek, zapłacić za to wszystko, odszkodowania, wszystkie koszty dodatkowe, nawaciki, koszty wolnych komorników, wolnych sędziów i tak dalej, gdybyś nie zamierzała tego spłacić i tak dalej. Odszczekać to wszystko publicznie, nagrać bardzo, bardzo wiele filmów i co 7 dni powtarzać te filmy w strefie publicznej, tak aby wszyscy się mogli dowiedzieć, że no, zmieniasz zdanie, bierzesz to na klatę, czy na bluzkę, nie wiem, czy na haleczkę możesz to wziąć. Jak nie chcesz tego wziąć na klatę oczywiście. Być tego świadomą, co uczyniłaś i poddać się dobrowolnie bardzo wysokiej karze. Ok? Ponieważ to musi zostać rozliczone. Ok? To nie ma tak, że jesteś bandytą, że jesteś pracownikiem przestępczej korporacji prywatnej pod nazwą Sąd Rejonowy Wrocław Krzyki Wydział Pierwszy Cywilny, że już od 10 lat jesteś gryzipiórkiem. No właśnie, pytanie do ciebie, czy ty tam jesteś gryzipiórkiem, czy masz jakieś inne, mniej lub bardziej oficjalne tam obowiązki, rzeczy do wykonania, stanowisko, jakieś super polecenia służbowe albo rozkazy może ktoś ci tam wydaje.
i tak dalej. Może prezio albo preziówna tej rejonówki twojej Wrocław Krzyki, Wydział Pierwszy Cywilny, albo tam dyrektorzy administracyjni od spraw gospodarczych, czy jakoś tak w tej twojej rejonówce, gdzie tam jesteś tym gryzi piórkiem, czy może nie. No, że czas ogarnąć tą rzeczywistość, którą spieprzyłaś totalnie, bo swoimi podpisami zabrałaś załatwianie sprawy od dupy strony. A od dupy strony to nie wszystkie sprawy da się załatwić. Nie wiem, czy wiesz o tym. No. Już dawno wiedziałem, że państwo polskie to jest zorganizowana grupa przestępcza, a teraz się okazało, że to jest pisowska grupa przestępcza od ponad 8 lat już. Więc no to wiesz, ty się wysługujesz grupami i organizacjami mafijnymi i przestępczymi przeciwko mnie od ponad 6 lat, więc wiesz, no to tak się mówiło, jak byłem dzieckiem, że każdy głupi to potrafi, okej? Nie wiem, czy u ciebie w Dzierżoniowie, Dzierżoniów Śląski, kod pocztowy 58 200, czy jakoś tak, jak byłaś w podstawówce, no chyba do podstawówki chodziłaś, chyba że od razu się na studia prawnicze do Wrocławia dostałaś i skończyłaś studia prawnicze. Ciekawe, z jaką oceną studia prawnicze skończyłaś i czy na piątki, szóstki, siódemki, czy na ósemki twoją pracę magisterską, licencjacką, czy jakoś tak napisałaś i ciekawe, na jaki temat pisałaś swoją pracę magisterską na Uniwersytecie Wrocławskim, Wrocław, Uniwerek Wrocławski, Wydział Prawa i chyba Administracji, albo Wydział Bezprawia, czy jakoś tak, no. Może można jakoś to trochę tam zmienić nazwy, nie wiem, pożyjemy, zobaczymy. Dlatego też informuję Ciebie, że u mnie w podstawówce się mówiło, że tak to każdy głupi potrafi, więc wiesz, jeśli Ty jesteś skundlony przestępco państwowy, jeśli ty jesteś pracownikiem albo niepracownikiem państwa polskiego, mniej lub bardziej oficjalnym pracownikiem państwa polskiego, a taka organizacja jak państwo polskie ma moc. Jeśli ty wytoczyłaś przeciwko mnie całą siłę i moc państwa polskiego jako zorganizowanej grupy przestępczej, A teraz już chyba można się oficjalnie zastanawiać, ile cech faszystowskich ma ta przestępcza pisowska organizacja, państwowo nie wiadomo jaka, bo ta organizacja zorganizowana przestępcza pisowska, ona może mieć jakieś takie cechy faszystowskie albo nie mieć, ale może już to będzie ustalane, ile i jakiego kalibru te pojedyncze albo nie różne cechy organizacji faszystowskiej ta przestępcza pisowska organizacja ma. I czy może przestępcza, doskonale zorganizowana pisowska grupa przestępcza pod nazwą Parszywa Zmiana, czy ona ma jakieś takie cechy organizacji mafijnych, czy nie ma, więc no byłoby dobrze, gdyby już za niedługo jakieś takie oficjalne no, prace naukowe się pojawiały, aby no, dobrodziejstwo PiSu po tych 8 latach jako organizacji przestępczej, aby to było publikowane. Więc